Dzień dobry, Sławomir Czerwiński.
Jolanta Niezgodzka.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku Halo tu Osiedla, który będzie inny niż dotychczas, bo znajdujemy się dzisiaj w zupełnie innym miejscu niż jeszcze miesiąc temu. Zbrojna agresja na Ukrainę postawiła na nogi całą Polskę i Wrocław.
Od samego początku wrocławskie osiedla, e, organizacje pozarządowe i ludzie dobrej woli ruszyli do różnego rodzaju akcji pomocowych. Postaramy się kilka z nich dzisiaj e, przybliżyć i też opowiedzieć o e, pospolitym ruszeniu, jakie trwa od e, kilku dni we Wrocławiu.
Ale zanim przejdziemy do tych osiedlowych akcji, chcemy powiedzieć o tym, co dzieje się w skali całego miasta i o pomocy, która jest skoordynowana w całym Wrocławiu. Przede wszystkim w przejściu dialogu przy Świdnickiej dziewiętnaście od poniedziałku do niedzieli między dziewiątą a dwudziestą możecie uzyskać niezbędną pomoc informacyjną również w języku ukraińskim. Działa też punkt informacyjny Wromigrant, gdzie obywatele i obywatelki Ukrainy mogą uzyskać potrzebne im informacje, przede wszystkim te, które są związane z procedurą przekraczania granicy polsko-ukraińskiej.
We Wrocławiu funkcjonują dwa duże magazyny, gdzie można przynosić dary, ale to jest przede wszystkim, jest to bardzo ważna informacja, obywatele Ukrainy mogą pobierać stamtąd potrzebne im rzeczy, rzeczy, które potrzebują na tu i teraz. Te punkty znajdują się w zajezdni Dąbie przy ulicy Tramwajowej jeden trzy, jest to doskonale wszystkim znana czasoprzestrzeń, oraz w, w sektorze trzy przy ulicy Legnickiej sześćdziesiąt pięć. Dla wszystkich osób, które chciałyby przynieść coś do tych punktów, to odczytam teraz listę rzeczy, która jest potrzebna i te rzeczy w większości zbierane są też na wszystkich wrocławskich osiedlach. Jest to żywność długoterminowa, jedzenie dla dzieci w słoiczkach, pampersy i pieluchy, wilgotne chusteczki, woda w małych butelkach, naczynia jednorazowe, garnki, patelnie, czajniki, sztućce, śpiwory oraz koce, materace dmuchane, łóżka polowe, karimaty, środki higieny osobistej, bielizna, skarpetki, koszulki, ręczniki, klapki, powerbanki, baterie, apteczki z, z wyposażeniem i opatrunki. Pamiętajmy też, że jeżeli przynosimy coś do takich punktów i chcemy pomóc uchodźcom z Ukrainy, to przynośmy rzeczy, które chcielibyśmy sami otrzymać, jak będziemy w potrzebie. Czyli na przykład bielizna, fajnie jakby była nowa.
Wpłata na konto to też bardzo dobra forma pomocy, ponieważ zgromadzone środki pozwolą na zakup tych najpotrzebniejszych, najpilniejszych rzeczy. Dlatego podajemy numer konta do Fundacji Ukraina. Jeżeli macie ochotę, serdecznie polecamy, aby wesprzeć tę organizację pozarządową.
Gmina Wrocław uruchomiła specjalny serwis na stronie wrocław kropka p l, gdzie również te informacje, o których dzisiaj mówimy, a także aktualizacja tych informacji jest dostępna. Zatem zanim przystąpicie do pomocy, warto rozejrzeć się po osiedlu oraz też skorzystać z tego serwisu, żeby po prostu dowiedzieć się, jak i gdzie można pomóc.
Budowanie lokalnych sieci pomocy i dystrybucji jest bardzo ważne, bo przed nami nie sprint, a maraton. Dlatego budujmy lokalne sieci współpracy po to, żeby pomagać mądrze i długofalowo.
I teraz y, przykłady y, działań, które prowadzone są lokalnie na osiedlach. I pierwszy taki oto przykład to jest Rada Osiedla Pilczyce Kozanów Popowice Północ. Zbiórka prowadzona jest w, w trzech punktach. Pierwszy punkt jest to ten punkt ogólnomiejski, ten duży magazyn na Legnickiej y, sześćdziesiąt pięć. Pozostałe dwa punkty osiedlowe znajdują się przy ulicy Rękodzielniczej jeden oraz Modrej dwanaście. Osoby zbierające, koordynujące te, te zbiórki bardzo proszę, żeby wszystkie rzeczy przynosić w kartonach oraz żeby rzeczy używane były, jeżeli mówimy o ubraniach czy też kołdrach, były wyprane i czyste.
Zbiórkę prowadzi też Rada Osiedla Osobowice Rędzin w budynku dawnego przedszkola przy Osobowickiej sto trzydzieści dwa. Tam również możecie przenosić wszystkie wymienione na stronie Rady Osiedla artykuły. Rada oferuje też wsparcie psychologiczne dla osób, którego, które tego wsparcia potrzebują. Dlatego jeżeli chce, chcecie skorzystać z takiej pomocy, to umówcie się na wizytę. Wszelkie dane kontaktowe znajdziecie na stronie Rady Osiedla Osobowice Rędzin. W działania pomocowe włączyła się też Rada Osiedla Ołbin i Rada Osiedla Kleczków. W porozumieniu z członkiniami grupy Matki na Granicę tworzą bazę lokalnych zasobów. Jeżeli macie miejsca noclegowe, które chcielibyście udostępnić obywatelom i obywatelkom Ukrainy, albo macie informacje o tym, że ktoś chciałby takie miejsce udostępnić, to koniecznie skontaktujcie się z Radą Osiedla Ołbin Kleczków albo bezpośrednio z grupą Matki na Granicę poprzez adres mailowy matki na granice małpa gmail kropka com.
Punkt pomocowy Ukrainie prowadzony jest również na osiedlu Maślice. Tak, zgadza się. Ulica Suwalska jedenaście, Centrum Aktywności Lokalnej, gdzie wspólnie Rada Osiedla, Rada Rodziców Szkoły Podstawowej dwadzieścia sześć, Stowarzyszenie Kolektyw Pomysłów przy współpracy z Fundacją Ukraina oraz też współpracą Radą, z Radą Osiedla Pracze Odrzańskie gdzie wspieramy się w zbiórce i wymianie informacji. Prowadzony jest punkt, gdzie przyjmowane są praktycznie wszystkie rzeczy wymienione na samym początku. Jest to punkt, gdzie można oczywiście przynosić rzeczy, które chcemy podarować, ale też serdecznie zapraszamy wszystkich obywateli Ukrainy, którzy, którzy chcieliby skorzystać z zasobów, jakie mamy i te dary sobie już pobrać. Punkt na Maślicach jest czynny od godziny ósmej do godziny dwudziestej drugiej. Serdecznie zapraszamy do tego punktu i też bardzo ważna informacja, na profilu Rady Osiedla Maślice przyczepiony jest u góry profilu post, gdzie codziennie aktualizowana jest lista potrzeb, lista rzeczy, jakie są tego dnia potrzebne i zbierane.
W działania pomocowe włączyła się też Rada Osiedla Nadodrze. Prowadzi zbiórkę darów, które możecie przynosić do siedziby osiedla w poniedziałki i czwartki między osiemnastą a dwudziestą oraz we wtorki między dziesiątą a dwunastą. Na stronie Rady Osiedla znajdziecie też informacje o tym, gdzie na Nadodrzu prowadzone są inne zbiórki, bo takie zbiórki prowadzą organizacje pozarządowe, szkoły, przedszkola oraz lokalni przedsiębiorcy.
W pomoc zaangażowało się także osiedle Księże od dwudziestego ósmego lutego w siedzibie Rady Osiedla i w Centrum Aktywności Lokalnej Księże prowadzona jest zbiórka w godzinach siedemnasta dwudziesta. Również na profilu tym udostępniana jest aktualizacja rzeczy i potrzeb, jakie są aktualnie zbierane i, i, i bardzo potrzebne obywatelom Ukrainy. Rada Osiedla bardzo prosi o kartony, ponieważ jest to towar deficytowy, który pomaga bardzo w, w logistyce.
Wszelkie potrzebne rzeczy możecie też przynosić do siedziby osiedla Klecina przy ulicy Czekoladowej pięćdziesiąt trzy. Szczególnie potrzebne są dresy męskie, damskie i dziecięce w każdym rozmiarze, nowe, ale jeżeli będą to rzeczy używane, to Rada Osiedla prosi, żeby to były rzeczy nieznoszone i czyste. Bardzo potrzeba też w tym momencie kocy termicznych.
Osiedle Huby również zbiera dary dla Ukrainy i serdecznie zaprasza na ulicę Wieczystą sto pięć. Zbiórka, czy co jest zbierane, również jest aktualizowane i przedstawiane na profilu Rady Osiedla. Zatem serdecznie zachęcam, żeby na nią zajrzeć.
Rada Osiedla Tarnogaj wspólnie z Centrum Aktywności Tarnogaju i Przyjazdem Tarnogajem założyła grupę Pomagamy Tarnogaj. Na tej grupie znajdują się wszelkie informacje dla tych, którzy chcą pomóc, gdzie mieszkańcy Wrocławia mogą udostępniać ogłoszenia, tak żeby ta informacja trafiła do jak najszerszego grona odbiorców. Rada Osiedla prowadzi też w swojej siedzibie zbiórkę. To, co jest potrzebne na dzisiaj, znajdziecie na stronie Rady Osiedla.
W, w pomoc Ukrainie zaangażowane jest także osiedle Wojszyce, które serdecznie zaprasza na ulicę Pawią, gdzie można dostarczać wszelkiego rodzaju rzeczy. Do znudzenia będę Państwu powtarzał, że zaglądajmy na profile lokalnych organizatorów i, i koordynatorów zbiórek, ponieważ codziennie pojawiają się tam informacje, co jest potrzebne do y, zbierania, y, więc również zachęcam, by odwiedzać y, profil Rady Osiedla Wojszyce.
Ze swoich zasobów pomoc dla obywateli i obywatelek Ukrainy przygotowała też Rada Osiedla Grabiszyn-Grabiszynek. Rada prowadzi też zbiórkę w swojej siedzibie przy Blacharskiej dwanaście przez jeden i na bieżąco udostępnia informacje o tym, gdzie prowadzone są inne zbiórki, bo zbiórki prowadzą też szkoły i przedszkola.
Gajowice to jest kolejne osiedle, które włącza się w akcję pomocową na ulicę Lwowską czterdzieści trzy w godzinach siedemnasta trzydzieści dziewiętnasta. Można przynosić wszystkie dary i osiedle prosi, by przynosić tylko rzeczy z listy, które, tak jak już powiedziałem wcześniej, są dostępne i wymienione na profilu Rady Osiedla. Tym, tutaj w tym przypadku Rady Osiedla Gajowice. Dalej idąc, mamy Szczepin. Osiedle Szczepin jest to bardzo duże osiedle, gdzie Rada Osiedla aktualizuje mapę z lokalizacjami prowadzonych zbiórek. Zatem jeżeli chcemy zorganizować na osiedlu Szczepin jakąś zbiórkę, warto dołączyć się do tych, które już są zorganizowane i skorzystać z mapy, jaką przygotowują radni osiedlowi Szczepina.
Zbiórki prowadzone są też na osiedlu Swojczyce Strachocin Wojnów w dwóch lokalizacjach. W szkole podstawowej przy Strachocińskiej sto pięćdziesiąt pięć można, tam można przynosić dary w godzinach funkcjonowania placówki. Potrzebne rzeczy można też przynosić do rewiru twórczego, czyli Centrum Aktywności Lokalnej przy Swojczyckiej sto osiemnaście. Tam rzeczy można przynosić w weekend i w tygodniu. Sprawdźcie na stronie Rady Osiedla w jakich godzinach.
I osiedle Sołtysowice, i to chyba, Jolu, było jedno z pierwszych osiedli, które ruszyło z takim impetem i z takim ogromnym odzewem, tak, ogromnym odzewem mieszkańców ze zbiórką.
Na taką skalę.
Trwa ona przy ulicy Sołtysowickiej sześćdziesiąt dwa i w siedzibie Rady Osiedla przy ulicy Przejazdowej dziesięć przez, przez jeden A i również jak w pozostałych przypadkach i tych, o których mówi, mówi Jola, Rady Osiedla informują, jakie mają aktualnie potrzeby pomocowe i korzystajmy z tych profili.
Zbiórki prowadziły też Rada Osiedla Kuźniki i Rada Osiedla Borek. Nie byliśmy w stanie wymienić w tym odcinku wszystkich e, osiedli, które zaangażowały się w działania pomocowe, dlatego bardzo gorąco zachęcamy Was do tego, żebyście odwiedzali strony Rad Osiedli, bo rady informują tam na bieżąco o tych działaniach, które są przez nie prowadzone. Informują też o e, tych potrzebach lokalowych, które są teraz bardzo pilne. I podają też informacje o tym, jakie inne działania prowadzone są na osiedlu przez parafie, organizacje pozarządowe czy centra aktywności lokalnej. Zachęcamy Was do tego, żeby nie działać na własną rękę, nie otwierać swoich zbiórek, swoich punktów pomocowych, tylko sprawdzić, co się dzieje na osiedlu. Bardzo ważne jest to, żebyśmy skoordynowali swoje działania, żebyśmy tworzyli takie sieci kontaktu, bo te potrzeby zmieniają się z godziny na godzinę i to właśnie organizacje pozarządowe, które są zaangażowane w te działania i rady osiedli znają te potrzeby najmocniej.
I tak jak Jolu pięknie ujęłaś, to, to nie jest sprint, tylko maraton i zdaniem wielu te potrzeby z biegiem czasu będą rosły, no bo obywateli Ukrainy będzie do nas za wschodniej granicy yy, przybywało, więc trzeba też uzbroić się w cierpliwość i też jeżeli macie chęć i ochotę yy, i niekoniecznie macie możliwość, żeby zakupić jakieś rzeczy, to warto pomóc jako wolontariusz przy obsłudze takiego punktu, ponieważ jest to bardzo pracochłonne i czasochłonne. I trzeba też powiedzieć, że oprócz tych działań pomocowych Rady Osiedla cały czas realizują swoją pracę statutową. Przygotowują wnioski, przygotowują uchwały, prowadzą sesje i tak dalej. W chwili obecnej może są te tematy troszkę bardziej na tle tych wydarzeń, które, które aktualnie mamy, ale również warto, że tak powiem, zainteresować się tymi tematami, przyjść na dyżur radnych, radnych osiedlowych i też tą Radę Osiedla w tych działaniach, których aktualnie jest bardzo dużo, wesprzeć.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Raz jeszcze bardzo gorąco zachęcamy do tego, żeby odwiedzać stronę Rad Osiedli, bo tam znajdziecie wszelkie informacje o potrzebach i o działaniach, które są na ten moment najpilniejsze.
I Jolu, chyba musimy wszystkim też podziękować za ogromne zaangażowanie się w to pospolite ruszenie i ogromną pracę, jaką wykonują wszyscy na każdym polu, czy to lokalnym, czy też gminnym.
Tak.
Pozdrawiamy, dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.